Sześć dziewięć.
Było, ale następny to jest Będzie słabo.
Będzie słabo. Bardzo dobry temat, bo po mnie będzie słabo.
Proszę bardzo, biciwo i lecimy.
Ty puszczasz z komórki?
No, czas tak.
Tak to robimy tu! Trzęsie łapami tu cały klub! Tak to robimy tu! Trzęsie łapami cały klub! Ej, między nami, ej, tak to rozkminisz? Ja jesteś tak słaby, nie pamiętam nawet twojej ksywy! Mam to w chuju, generalnie, robimy to dobrze! Wiesz co to dobiega ziomeczku dla ciebie jak miłość, ja sobie pogrzeb! Robię to dobrze, ej, między nami tu przestań! Po to ci tylko plakietka! Żeby cię tutaj powiesić, jesteś jak Anna Dark, będziesz bez głowy, wierz mi! Robię to tak jak trzeba, siemano Dejwid, Gdańska scena zawsze nielegal! Po co ci czapka do tyłu cwelu? Chyba po to, żeby namierzać antenę! A wiesz dlaczego ziomek tak to rozkminiam?
Pięć.
On od tyłu w dupę bierze Radio Maryja! Taka beka dzisiaj i kurwa słychać to z każdego głośnika!
Koniec!
A jeżeli nie słychać tego z każdego głośnika na rano, to jeżeli on jest chujowy, to zróbcie hałas.
Koniec, koniec.
Uhu, nie było, nie było!
Okej. Słucham ciebie.
Dawaj pierwszy, lepszy mordo. Ło.
Twój temat to gram w grę.
Gram w grę? Dobra. Yo, yo, yo. Raz, raz. Gorzej się nie da! Wygra dobry raper czy przehajpowany pedał! Ej! I teraz sprawdzaj to piwo! Jestem ostatnim M C kurwa z taką charyzmą i to jest proste ty! I teraz kumaj pańcze te! Bo jestem prawdziwym typem, który gra w tą grę! Ej! I teraz kumaj ten cios! Jest kurwa łatwy jak pierwsza plansza w Mario Bros! Ej! I teraz sprawdzaj nie chyba! Bo kurwa proste skacze na tego grzyba! I to jest proste to! Taka hardkorowa! On chce wejść do zamku, lecz zabija go sowa! Ej! I teraz proste i kumasz tu! Jest znany, bo był na W B W! Ej! Ej! I teraz tak to czuję! Przekaż tym na W B W, że niedługo tam wjedzie W N! Ej! I teraz sprawdź to dziwię! Nie pamiętasz mojej krzywy, to zapamiętasz tą ksywę!
Pięć.
Ej! I teraz tak to czuję! Jeszcze raz, zapamiętaj to! W N!
Koniec. Zmiana!
Bardzo fajnie, generalnie racja, ale ty ziomek ostatnio odpadłeś w eliminacjach.
Dobra. Jedziemy! Nowy beat. Po trzydzieści sekund. Dwa razy każdy. Start! Dejwid!
Ej! Ja walę konopie! To jest W N obczaj! Ja nie jestem ćpunem, a on W N! Walę nozdrza! Wiesz o co tu biega obczaj, biały pył ci się sypie nawet z dupy, morda! Wiesz, jak to jest ziomek między nami, zobacz, sprawdzaj.
Ty szykujesz szlaki dla świętego Mikołaja. Mam to wyjebane, gdzie ty masz jaja, chyba słowa jestem w gębie je. Wypierdalaj! Gdzie jest twoja niunia? Pewnie rypie się z twoim kumplem. Beka w sumie tutaj. Beka jest w Słupsku, a ty co? Łajzo geju dostajesz po dupsku. Ty mówisz do mnie, że ja jestem pedał, ale to kurwa jak ty dupę tu sprzedał.
Zmiana!
Ty mówisz, że jesteś prosto.
Zmiana!
Generalnie ziomal, spójrzcie na niego, koszulka jest podrobiona.
Zmiana!
Wow!
Bueno!
Raz, raz, raz. Powiem tak, Słupsk, ty weź mój freestyle lubuj. Jaka moda, kurwa, w spodenkach do klubu. I to jest proste, ty. I tak to kurwa działa. Mógłbyś jeszcze wpaść tu w skarpetkach i w sandałach. Ej, i to jest proste. Jebie tą biedę. Te spodenki poleciła Jessica Mercedes? Kurwa, i teraz sprawdzaj, to jest ostre. A ten styl golenia to chyba siostry Bukowskie, to jest tak, ty. I teraz sprawdź, ty ma więzi, tylko króla z gardu, by za niego poręczył. Mogę tak nawijać i tak to działa. Radio Maryja, bo nadajemy się na innych falach.
Zmiana!
Ej, i teraz sprawdź to z pierwszą ligą, jesteś jak Grabowski, bo straciłeś wigor.
Zmiana! Dejwid!
Jesteś jak Juras, bo straciłeś wigor. Ej, między nami spodenki jest lato łaku. Między nami tak nawijam se. Po bośniaku mam styl luźny zawsze. Sprawdź mnie właśnie. Ty w tej czapce co ukrywasz grzyba na czapce? Głupia łajzo, dzisiaj powiem to. On ma grzyba, to jest Mario Bros. Kurwa między nami jest wała, w dupę to ci wchodzi Mario Bros, kurwa w kanał. Taka cała jest teraz, wypierdalaj sam teraz tym komórką, Menel Ema. Ty co zabiega? Nie wkurwiaj się na mnie, chodź na scenę, pokaż mi jakim się jesteś pedałem.
Zmiana!
Jeszcze raz?
Jeszcze raz!
Okej. Dobra, teraz sprawdzaj, ten jest dupa. On jest bossem w Mario Bros, bo to kupa. Ej, i teraz sprawdź faktycznie, bo odbiję mu pańcze tak jak odbiję księżniczkę, ty. Ej, i mogę tutaj wbijać kiepska, bo sposób na niego, kto ma nawet Saplewska i to jest tak, ty. Saplewska, sprawdź to łajzo, bo ja jestem tym typem, co ma X-Factor, co ma X-Factor. Ty, i teraz sprawdzaj tu, jeszcze raz powtórzę, pierdolę tych łaków z W B W i to jest proste, ty.
Pięć!
I teraz skaczę od dawna, W B W, skończysz jak wpadnie kolce sławne i to jest proste.
Koniec!
Teraz nie skończy to opcja, bo jestem lokalnym czempionem lektury Bojka.
Koniec! Yo! Wueno pierdoli łaków z W B W, my tobie też mówimy pierdol się.
Dzięki, mordo. Nie wszystkich, to chodzi o...
I tym oto sposobem do następnego etapu przychodzi Jowi. Dziękujemy panowie.
Okej.
<laughs> Nie, żartujemy.
Czy tą walkę wygrał Dejwid?
Spoko.
Czy może lepszy był Wueno?